Sponsorem odcinka są stacje kontroli pojazdów Autotest, które posiadają swoje oddziały w Bielsku-Białej, Czechowicach-Dziedzicach, Żywcu i Cieszynie. W Czechowicach-Dziedzicach przy okręgowej stacji posiadamy myjnię TIR i bus. Na naszych wszystkich stacjach możecie Państwo bezpłatnie sprawdzić swój pojazd w okresie międzyprzeglądowym.
I was lost in the woods, under dust, and the fairies found me, and they led the way, they cleared the way to my heart. All the hurt, all the pain under the skin, I had fainted.
Kolejna mroźna i chyba w tym sezonie ostatnia akcja Świeć przykładem. Z nami aspirant Jana Michalczyk z Bielskiej Drogówki.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Pani aspirant, jakieś podsumowanie ostatniego miesiąca?
Tak, jesteśmy już w 2023 roku, pierwszy miesiąc za nami. Chcielibyśmy tutaj zaapelować przy tej okazji do wszystkich uczestników ruchu drogowego o to, aby zachowali na drodze szczególną ostrożność, zwłaszcza kiedy piesi próbują przekroczyć jezdnię, czy na oznakowanym przejściu dla pieszych, czy poza przejściem. Zachowali tą ostrożność, aby byli czujni, aby obserwowali to, co się na tej drodze dzieje. To samo się tyczy kierowców. Pamiętajmy o tych nowych przepisach, gdzie one nam nakazują zwolnić przy przejściach dla pieszych, tak aby umożliwić bezpieczne przejście pieszemu, który znajduje się na tych pasach, bądź jest osobą wchodzącą na to przejście dla pieszych. Niestety statystyki za styczeń nie napawają optymizmem. Na 6 wypadków drogowych w czterech niestety uczestniczyli piesi. Piątym zdarzeniem było zdarzenie z rowerzystą, więc tutaj w zakresie tych niechronionych uczestników ruchu drogowego mamy bardzo dużo do zrobienia. Apelujemy jeszcze raz do wszystkich o to, abyśmy się bezpiecznie przemieszczali i podróżowali.
Dużo zrobiliśmy, dużo mamy zamiar jeszcze zrobić. Akcja Świeć przykładem się kończy, ale to nie koniec działań policji.
Oczywiście nie, cały czas działamy, aby było na naszych drogach jak najbardziej bezpiecznie. Ubiegły rok na szczęście był kolejnym rokiem, gdzie to bezpieczeństwo było na wyższym poziomie niż w latach poprzednich. Utrzymajmy tą tendencję, abyśmy się zbliżali do tej wizji zero, o którą chcemy osiągnąć w całej Unii Europejskiej. Pamiętajmy, że bardzo wiele zależy od nas. W głównej mierze zdarzenia drogowe powstają Z winy człowieka, z winy błędu ludzkiego, więc naprawdę postarajmy się, aby tych zdarzeń było jak najmniej, wtedy na pewno będzie bezpieczniej i nikt z nas nie chce odwiedzać najbliższych w szpitalach, jeździć na rehabilitację i przechodzić długiej rekonwalescencji, więc zróbmy wszystko, aby do takich zdarzeń nie dochodziło.
Albo nikt nie chce odwiedzać bliskich na cmentarzu.
No tutaj aż tak drastycznie nie chciałabym tutaj mówić, ale niestety też się te zdarzenia ze skutkiem śmiertelnym zdarzają. No, ubiegły rok aż 4 zdarzenia ze skutkiem śmiertelnym, no to były niestety osoby piesze, więc naprawdę zadbajmy i zróbmy wszystko, aby tych zdarzeń nie było.
Czy my już możemy zaprosić czytelników na najbliższy wtorek?
Tak, przygotujemy razem ze Śląską Komendą w Katowicach akcję z okazji walentynek. Zakochani w bezpieczeństwie. Już zapraszamy w najbliższy wtorek, tym razem do Bielska Białej. Czekają na nas niespodzianki. Będziemy od nich informować w najbliższych dniach.
Będą informacje, a tymczasem kończymy. Dziękujemy za współpracę. Widzimy się pewnie w kolejną jesień.
Tak, my również bardzo dziękujemy i przedstawicielom mediów, i wszystkim organizacjom, które się zaangażowały w organizację w tegorocznej edycji, czy edycji tegorocznej, nie tylko tegorocznej, bo już od 2022 roku ta edycja trwa. Za zaangażowanie się w tą akcję dziękujemy wszystkim jednostkom Ochotniczych Straży Pożarnych, przedstawicielom gmin, Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego, Starostwa Powiatowego. To wszystko powoduje to, że na naszych drogach jest bezpieczniej. Działajmy dalej wspólnie wszyscy razem, aby było bezpieczniej. Zbliża się wiosna, więc na pewno będziemy kontynuować akcje skierowane do niechronionych uczestników, tym razem do kierujących jednośladami, rowerzystów, motocyklistów, więc na pewno będziemy widoczni i zapraszamy wszystkich do udziału w tych akcjach.
Dziękujemy.
Dziękuję.
I know I should have done this, should have quit this long ago. Can't stand another heartbreak, but it's time to let it go. It'd be easier for me if I turn away to flee. Oh, but there's something holding on in the way of being long gone.
Sponsorem odcinka były stacje kontroli pojazdów Autotest, które posiadają swoje oddziały w Bielsku-Białej, Czechowicach-Dziedzicach, Żywcu i Cieszynie. W Czechowicach-Dziedzicach przy okręgowej stacji posiadamy myjnię TIR i bus. Na naszych wszystkich stacjach możecie Państwo bezpłatnie sprawdzić swój pojazd w okresie międzyprzeglądowym.